Dzień dobry, witajcie. Kolejna porcja bursztynów do szlifowania. Ciekawe okazy. Ten jest taki, można powiedzieć, jak to tak potoczną nazwę ma, samorodek. Oczywiście to, to jest taka potoczna nazwa, bo wiadomo, że to jest. Każda bryłka jest samorodkiem, ale chodzi o to, że jest w całości, prawda? Nie jest częścią czegoś, jest w miarę zachowana, ale tutaj jest tak od, od, odłupana na tej krawędzi. Do szlifowania idzie. Co takiego ciekawego tu jeszcze jest? Nie wiem, czy zobaczycie z tej strony, jak ja to tutaj podświetlę, ale tu, o, jest inkluzja. Inkluzja w postaci takiego gałązki, korzonka, czegoś takiego, no inkluzja na pewno, prawda? Postaram się to tak wyszlifować, teraz mało widoczna, żeby to zostawić, zachować, nie niszczyć tego. Fajny kawałeczek, prawda? Ułamany, niestety to już nie jest samorodek. <laughs> Tu jeszcze widać odciśnięty fragment jakiegoś, nie wiem, czy to jest, no po czymś tam. Ale jak się go podświetli, kurczę, piękno będzie, piękno będzie, czego teraz jeszcze nie widać. Żółte, piękne, ale będą piękniejsze po tym, jak je obrobię. Tak to wygląda po szlifowaniu. Są sukcesy, są też i niestety porażki. Porażką niestety tutaj będzie kamień piękny. Się wydawał. Piękny jest nadal, ale niestety nic z niego nie będzie, ponieważ tu, o, widać pęknięcie nie jedyne. Tu jest kolejne. Widać wyraźnie, jak odznaczają się w świetle poszczególne fragmenty bursztynu, prawda, pękniętego. A byłby piękny. Ja i tak go wezmę, wypoleruję, żeby chociaż zobaczyć, co to było, co to za strata. Zobaczymy dalej. Stratą też jest niestety tu, dosyć spory był. I no widać, prawda, po całej tutaj jego długości w środku, mniej więcej w połowie. Pęknięcie to nie jedyne, tu też, ale jak go wypoleruję, zobaczymy. No, jedyneczka z niego została. Zobaczymy jak. A tak poza tym, fajne, fajne bursztyny, piękne, których piękno będziemy mieli szansę ocenić za chwilę po przepolerowaniu. Ale to tak tylko chciałem pokazać, jak to to wygląda, prawda? Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Się przeszlifuje, tego piękna jeszcze nie ma. Piękno dopiero jest, jak jest barwa. Żywa, piękna barwa. No i cóż, idę szlifować. No i jest finał tych prac związanych ze szlifowaniem, polerowaniem kamieni. Ja troszkę dałem ciała, bo miałem to podzielone na dwie partie. Jedną partię sfilmowałem, pokazałem, jak była surowa, potem przeszlifowana. A drugiej partii nie pokazywałem, jak była surowa. Jakoś tak wziąłem, zacząłem szlifować. Zapomniałem zupełnie. I pokażę teraz, no jak już jest finish, wszystko jest gotowe, wypolerowane.
Wyszło tego sporo, sporo pracy, sporo fajnych też kamieni. Jest i serduszka bardzo ładne, ale po kolei. Całość była w dwóch takich woreczkach. No może takich niezupełnie pełnych, ale dwa. Ile teraz tego będzie? Zapakuję na koniec, zobaczymy. Straty. No strat tu tutaj ewidentnych, połamanych jest taka garść. To niestety to już coś tam może jeszcze się uda uratować, ale pyły. Pyły jak widać, jak kopiec Kościuszki. Jest tego troszeczkę, aczkolwiek to nie jest sam bursztyn. Tutaj też są pyły ze szmaty, z, z filcu, pyły z tej ściernicy. Tu jest też pasta polerska także, no i oczywiście to jest takie luźne, napowietrzone mocno, także objętość taka robi wrażenie, prawda? I co mi się tu udało zrobić? No jest, jest parę ładnych kamieni, nie ma co, towar trudny, bo to refulacja, potłuczony, połamany, popękany, ale udało się, udało się zrobić. Są takie naprawdę perełki. O, w tym świetle nie wiem, czy to pokażę. Tu może pokażę pod światło, co pokażę. Aha, to było z tą inkluzją taką. Nie wiem, czy to będzie widać. Z inkluzją. O, inkluzja jeszcze nawet jest. W środku jakaś taka gałązka. Gałązka, która no jest, jest. Zrobiłem to tak, żeby, żeby to uratować. Uratowane pod światło elegancko widać. Są bardzo ładne kamienie. Dało się ładnie wyszlifować. Perełki. No i tak. Kamieni, można powiedzieć, taki kaboszon z ręki. Jest tutaj sporo. Tu jeszcze są takie też straty. O, właśnie, straty. Lepiej zacznę od tego. Ta jedynka taka, która mi wyszła, no niezamierzona. To nie miała być wcale jedynka, to miał być no wisior jakiś, prawda? Ale z tego względu, że jest popękany, tu będzie widać, tak, tu widać z góry na dół pęknięcie takie idzie. Poza tym w poprzek to jest sklejka i w poprzek ono jest, ona jest, tu akurat widać, że nie jest dobrze doklejona. Tu po prostu widać kreskę, no taka kreska podejrzana, aczkolwiek kolor ładnie sklejone, w porządku można powiedzieć. No ale tutaj się zaczyna, o, po prostu odpad, niestety.
I to będzie chyba jako jedynka symbol kanału. To wszystko. Yy, kolejny kamień. Kolejny kamień to jest tutaj, no nawet nie czyściłem, bo nie ma sensu. Po prostu brzydkie połączenie kolorów. Niestety, no mi się nie podoba. Nic takiego czegoś nie będę robił. Komuś wciskać też nie ma sensu. E, tutaj kolejny, widać, widać pęknięty, paskudnie, kurczę, piękny kamień, piękny, żółty. No ale co, no walnięty tu, walnięty też tutaj w poprzek. I co, no nic, nic z niego nie będzie, no. Co ma z niego być? To niestety jest, jest na wyrzucenie, do wyrzucenia. Kolejny, jakiś taki też połączenie takiego żużla z białym, spękane, jakieś takie, takie hmm, niepodoklejane, no nie, to, to, to też odpad, nic z niego nie będzie. Kolejny. Kolejny to, co już raz pokazywałem, czyli te na wierzchu, mm, na wierzchu te kreski, prawda, których nie sposób usunąć. Co je zeszlifuję, pojawia się, czyli takie jakieś takie naprężenie wewnętrzne w materiale spowodowane pewnie jakimś uderzeniem, które się po prostu no, ujawnia w ten sposób, kiedy ja szlifuję, to się po prostu wychodzi. Aczkolwiek kamyczek jako tak ładny, tylko co z tego? Taki spękany być yy, nie może. Kolejny jakiś taki dziwne te, te kolory, jakby z mocno z, no nie wiem, sam trudno powiedzieć. Tu podpowiedzią taką jest tutaj ten, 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 nie wiem, ja to nie mogłem tego umyć, usunąć. To jest zrośnięte z tym i to pewnie wymieszane z tym bursztyn daje taki właśnie nieciekawy, bardzo, bardzo nieciekawy kolor, połączenie. Ja z tego też nic nie będę robił. Nie. Kolejny taki, tu się zastanawiałem, ale cienka warstwa tego białego na takim byle jakim posklejanym yy, spodzie. To jakieś takie niestabilne mi się wydaje. To to też odwalamy. No i serduszka. Serduszka, których mi wyszło naprawdę dużo. Ja jestem człowiekiem, który w każdym kamieniu widzi potencjał. Z wyjątkiem tych ewidentnie tutaj mających jakieś mankamenty, których nie da się przeskoczyć. Ale tak po prostu nawet żużlak taki dosyć, dosyć ładny, ale jednak żużlak. Ja zrobiłem z niego serduszko, ale ono takie, no jest, jest. To musi ktoś się znaleźć, kto, kto lubi takie, takie coś. Dla mnie to było po prostu sprawdzian tego, czy ja z tego żużlaka coś, coś zrobię. No zrobiłem, prawda, jest. Jest, ale co to z tym będzie dalej, zobaczymy. Może po prostu będzie leżało. No i jest tych serduszek w różnych kształtach, w różnych kolorach.
Wyszło sporo, wyszło sporo. Niektóre nawet są dwustronne, surowe z tej strony, surowe, ale inne z tej strony. Tu jest też surowe z jednej strony, surowe z drugiej, ale też inne. Nie wszystkie są dwustronne, są jednostronne, aczkolwiek bardzo ładne. Tu o, takie z tych jasnych, gdzie z tyłu jest kora i jak dostaje słońca, no to po prostu cudeńko, prawda? Cudeńko. A z tyłu po prostu ta kora nieusunięta, ona prześwietlana od tyłu daje po prostu coś, coś takiego. No jest kilka takich ładnych, właśnie jasnych, z tą korą, ładnie wyglądających. Tu takie ciemne jest, ale też po prześwietleniu ono, nie wiem, czy w tym świetle będzie widać. No jest piękne, jest piękne. Pod, z boku zupełnie przejrzyste. Cały efekt daje ta, ta bardzo ciemna kora nieusunięta. No i tak to wygląda. Czerwień taka krwista, bym powiedział. No i dobrze. Tyle zrobiłem. Co dalej z tym zobaczymy. Jakoś trzeba się będzie obdzielić, bo to towar nie jest mój. Aczkolwiek mój wkład duży był. Tu jeszcze tylko pokażę. Żużlak, żużlak i z inkluzjami. Ogólnie wyszedł bardzo ładnie, ładnie, tylko że w, w środku chciałem powiedzieć, te po prostu żery, no niestety to się kurczę pyli. Ciężko strasznie to umyć i zobaczymy, zobaczymy co to będzie. Mam cały worek tych, taki, taki woreczek do oszlifowania, zobaczymy. Zobaczymy. Dobra. Także tak to wygląda. Ja dziękuję bardzo. Do zobaczenia. No i zapakowałem jeszcze to do woreczka. No i myślę, że to były takie właśnie dwa woreczki, takie właśnie niepełne, tylko takie, żeby można było złapać. I pół na pół. Jeden woreczek jest tam zawartość, a drugi zawartość jest tu. No i ostatni konkurs z trzecim pierścionkiem. Jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział i mieć nadzieję, że zostanie wylosowany, to proszę w komentarzu pod filmem zostawić jeden komentarz ze słowem konkurs. Losowanie za tydzień. A kiedy kolejne konkursy? Czy będą konkursy? Będą oczywiście. Kolejny będzie na tysiąc dwieście subskrypcji. Także zapraszam serdecznie. Dziękuję.